Cześć, cześć, cześć wszystkim, witajcie. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić mój buildzik, którym od dłuższego czasu już bawimy się na streamach i każdy chciał, żebym go Wam pokazał, w jaki sposób zrobić sobie. Jest to tak zwany Doktor Baza, można nazwać to, tak? Leczący ściany na non-stopie. Przejdźmy sobie do składu, kogo ja używam. <coughs> Sorki. Mocarne bazy Kayla. Ja sobie akurat używam tej postaci, ale generalnie dla Was, że tak powiem, nie ma znaczenia, którą postać będziecie używać, ponieważ jest kilka reskinów. To jest akurat postać z pakietu Fundatora. I czym ona się wyróżnia? Budowlę zasięgu działania bazy odzyskują 11% maksymalnej wytrzymałości co 10 sekund. To jest nasz główny bazowy skill. Kto nie ma pakietu, nie będzie miał tej postaci, ale to się nic nie dzieje. To jeszcze jest żaden to jest problem, tak? Przechodźcie sobie na budowniczych i macie do dyspozycji dwóch bohaterów. To są podstawowi bohaterowie, nie ma najmniejszego problemu z tego tytułu. Jeden z nich to jest mocarna bazy Knoxa. To jest dokładnie ta sama postać i on wygląda sobie tak, taki Amerykanin, w takim stroju amerykańskim, coś tam, nie wiadomo, coś takiego. I jest jeszcze jedna postać. Już wam pokazuję. Już wam pokazuję, to jest jeszcze Penny. O, mocarne bazy Penny. To jest ta bohaterka. Ona ma dokładnie ten sam skill, czyli budowlę w zasięgu działania bazy odzyskują 11% maksymalnej wytrzymałości co 10 sekund. I to jest oczywiście premia. Ona ma, tak samo ma na głównym 11%. Więc spoko jest. Macie do wyboru do koloru, więc to nie jest też tak, że trzeba coś kupić specjalnie, żeby mieć tą postać, no nie? Mi się ta podoba, jest ładna, czarna i tyle. Profit drużynowy. Tutaj generalnie profit drużynowy w ogóle nie jest istotny. To naprawdę w ogóle nie jest w żaden sposób istotny. Możecie sobie tam po prostu wrzucić, co wam się żywnie będzie podobało. Nie ma najmniejszego znaczenia, co tam po prostu wpakujecie do środka. Ja dałem sobie recykling, a w razie czego coś tam, zawsze coś tam się odzyska. Drużyna wsparcia. Tutaj jest troszeczkę kontrowersyjne, dlatego że tym buildem można dwa sposoby zagrać. Jeden z buildów to jest taki, że po prostu totalnie, totalnie Nic nie walczymy. Tu możemy sobie dać wtedy, jeżeli nie chcemy bawić się, jeżeli gramy solo, a tak będziemy robić w naszym przypadku, dajemy sobie hotfixera, czyli przyspiesza nam naprawianie budowli o 10%, to jest jako premia. I to jest Fisker Ryzykant. Mocarne pułapki. Jest to maszynistki Harper, gdyż chcemy, aby nasze pułapki miały trwałość jak największą. Następnie baza Kale, która zwiększa nam wytrzymałość budynków o 28%. I tu za chwileczkę zaraz się wrócimy do tej postaci. Tutaj dajemy sobie Króla Lodu, który w momencie, kiedy wrogowie stoją w zasięgu bazy, zostają spętani o 15%, czyli nam spowalniają ich. I teraz tutaj mamy, tu możemy sobie właśnie to generalnie coś zmienić. Jakąś doktor bazę. <laughs> A dajmy sobie w sumie doktora bazę. Cokolwiek, co nam, że tak powiem, doktor baza. To będzie nas wtedy leczyło. Nie ma wtedy najmniejszego dodatkowego problemu. To może być, to nie musi być, to może być cokolwiek, cokolwiek innego, co Wam będzie pomagało. To nie jest jakoś wymagane, to może być dodatkowe jakieś obrażenia, w razie czego jakby coś bardzo się zepsuło. Impuls panowska, ta wabiki. Ma wabika. A możemy w sumie sobie wrzucić tutaj, róbmy sobie tak, wrzucimy sobie tutaj wabika. Skrócimy sobie wabik. Mamy i bierzemy sobie jakiś sztandar, pole spowalniające. Nie ma specjalnego znaczenia. Wróćmy teraz jeszcze tak. Wzniosłe budowle, architektura, baza zwiększa wytrzymałość 28%. To możecie mieć także na głównym. Jest to wymienne, bo wtedy mamy zwiększoną wytrzymałość budynków 84%, więc nasze budowy mają więcej HP. Z tego, co zwracaliśmy uwagę, patrzyliśmy na streamkach, to się lepiej sprawdza. Tak, leczenie o 11% maksymalnej wytrzymałości, czyli za 10 sekund nam szybciej się regeneruje zdrowie ścian. Ale jest to też wymienne w drugą stronę, graliśmy także w drugą stronę.
To jest jedna konfiguracja. Jedna konfiguracja polega na tym, że po prostu nic nie robimy. Nie chcemy, żeby nam nic robili, tylko żeby nas po prostu zabijało, znaczy żeby nic nie zabijało, żeby się nie robiły nowe respy. Inna konfiguracja to po prostu idziemy, jeżeli gramy z osobami normalnie, to często na streamach robiliśmy, dawaliśmy sobie tutaj bazę, tu zmienialiśmy sobie na te dwie postacie, budowlę zasięgu bazy otrzymują 100% bazowych obrażeń, czyli tu jest dodatkowy damage i ja sobie wtedy to wymieniałem jeszcze tak samo na pułapki, gdzie to jest, gdzież ona jest, na maszynistkę Tora, podłogi pod napięciem. I to jest na przykład w grupie, której się tam gra, też to się dobrze sprawdza, tak, żeby tam jednak ginęło coś tak samo. Przedstawię Wam build na solo, że tak powiem, to tak to można nazwać, build na solo zrobimy sobie. Łączność bazy nam nie jest potrzebna. Trwałość pułapek, czyli robimy wszystko, abyśmy nie mieli tylko i wyłącznie jakichś mocnych obrażeń, więc kombinujemy taką konfigurację. Do tego posłuży nam burza beta prywatna. Wejdźmy sobie sami do niej. Sprawdźmy sobie, czy mam materiały. O, jest wszystko. Dobra. To jest o tyle fajna właśnie misja do wytestowania. No niestety nie ma tych 10-minutowych misji, ale akurat na tą obronę to ta misja się po prostu bardzo dobrze sprawdzi. A już zobaczycie dlaczego. Szybko odnajdujemy sobie miejsce.
No, odpala się szybciutko. Jest to taka bardzo fajna alternatywa na misję. Nie jest to dobra konfiguracja.
Wiesz, jak wymyślamy jakieś gadżety, żeby przechytrzyć burzę, nie? Cóż, dało to początek wyścigowi zbrojeń. Dotarły może do ciebie plotki o jeszcze bardziej niebezpiecznych obszarach burzy? O żrącej burzy, która goni cię, by ostatecznie pożreć cię żywcem? Pamiętasz, jak mówiłam, że to się tu nigdy, przenigdy nie zdarzy? Właśnie się zdarza. Musimy zebrać dane jak zwykle, ale tym razem musimy uważnie obserwować burzę. Wystawienie się na działanie burzy zrobi ci bubu. Duże bubu. Będąc w burzy będziesz otrzymywać obrażenia, więc uważaj na poziom zdrowia.
No i dobra, pogadała sobie.
Musimy zdobyć te dane, zanim burza nas ogarnie, więc musisz działać szybko. Mamy tylko 20 minut. Obserwuj mapę, by wiedzieć, gdzie jest burza. Widzę miejsce lądowania. Nieźle. Ataki stworów burzy mogą uszkodzić dane. Radzę ci wybudować umocnienia wokół miejsca lądowania balonu.
Aha, ja nie mam wieżyczki. Nie wiem, co mnie się... Dobra. Skończyła sobie gadać głupoty. Dobra, najpierw sobie oczywiście chcemy oczyścić wszystko, żeby mieć ładny teren, żebyśmy sobie mogli szybko wybudować. Oczywiście wiadomo, że im więcej osób będzie, tym jest to prościej.
Sypią się moje fundamenty.
Będzie mnie denerwować, no. Dobra. Ktoś jeszcze gdzieś coś. Szybko po prostu staramy się. Tu jeszcze ktoś będzie łaził. No i dobra. Robimy coś w standardzie. Nic nie cudujemy. Nic nie zdziwiamy. Ta misja ma polegać na tym, abyśmy tylko i wyłącznie... Nie pozwolą na chwilę. Teraz zastanawiam się, co tu będzie szło. Będzie natura szła, to nie będzie dobrze. Jakiś ogień, woda, to by było spoko. Dobra, tu jesteśmy odcięci. Spoko, nawet miejsce się trafiło. Jesteśmy na platformie takiej. Ale generalnie nie ma takiego większego znaczenia. Czyli będą nam wchodzili głównie tędy.
No. No nie pozwolą nic pobudować. Dobra. I robimy. No jakaś znowu czachomiotka. No przecież złośliwość. Nic więcej specjalnego się nie buduje.
Niemożliwe. Nie, nie mogę. Zobacz.
Ja sobie takie coś pobuduję. Tu nic nie będę budował. Tutaj będą włazić, więc nie.
Niemożliwe. Nie, nie mogę. Nic z tego.
Obudowywujemy, ulepszamy na tier trzeci oczywiście.
Niemożliwe.
I teraz co nam będzie potrzebne? Raz, dwa. Normalnie z tej strony i z tej strony, w zależności jakie mamy kształtowanie terenu, tak, można to zwrócić uwagę, to to nam będzie potrzebne to miejsce. W innym przypadku nam w ogóle nie będzie potrzebne. Ja sobie dam tam tutaj jeszcze właśnie, tu powinna być spowalniająca. Tutaj damy sobie spowalniającą. Tutaj sobie damy. I tyle. Ona nie ma w ogóle zadawać żadnych obrażeń. Robimy sobie tylko tak.
Nie, nie mogę.
I tyle, co nas interesuje w tym momencie. To jest misja
Nie, nie mogę.
na setce. To jest dokładnie misja na setce w tym momencie.
Nie, nie mogę. Nic z tego.
I teraz
Tu zbudować.
tu może sobie damy tą bazę. O. Będziemy mogli sobie wyjść. Szybko i ładnie, elegancko, co tu nie powinno nam z tej strony w ogóle wchodzić. Więc tutaj sobie damy jeszcze dodatkowo jedną spowalniającą.
Nic z tego.
Tu jakby coś komuś też coś się stanęło.
Chciałby tutaj wejść sobie. Więc tutaj w tym momencie dajmy sobie jedną taką odpychającą na wszelki wypadek. Nic z damage'u, nic po prostu z damage'u nie zadajemy.
Nie mogę.
No i zostawiamy sobie tylko i wyłącznie pułapki, które nas będą... Ja to jeszcze tak sobie zawsze lubię zrobić.
Nic z tego.
I teraz tak.
Nie mogę.
Tam jest jeden typ pułapek. Ja sobie lubię tutaj dać w takich miejscach jeszcze dodatkowo. Te pułapki nie muszą być, ale ja tak dla wszelkiego. Jakby coś podchodziło sobie z tej strony, to dostanie wyrzutkę.
Nic z tego.
Generalnie gramy o to, żeby jak najwięcej...
Nie mogę.
Aha, muszę zrobić tak.
Jedyny sposób na zdobycie wszystkich danych to jak najszybsze zestrzelenie balonu. Więc zestrzel ten balon, pobierz dane i ruszaj dalej.
O, to jest coś, co mnie interesuje. I teraz, drodzy Państwo,
Balon wylądował. Chroń te dane!
zbieramy sobie dane. To jest miejsce dla nas.
Nic z tego.
My sobie tu będziemy tylko siedzieć. Odpalimy sobie jeszcze dodatkowo sztandar. Jakbyśmy mieli zginąć.
Nie. Nie mogę.
O.
Przejęcie pliku udane.
Nic z tego.
Tu sobie możemy naprawiać. Widzicie, o co chodzi? Zamysł jest taki, że sobie siedzicie elegancko w środeczku tylko i będziecie sobie podchodzić i tylko naprawiać ścianki. Tyle. Tutaj se tam coś atakuje. Patrzcie, tam se atakuje. Ściany mają po 14 tysięcy. I patrzcie, pyk. Schodzi sobie w dół. 10 sekund, dziękuję. I siedzimy sobie z powrotem.
Kolejny plik.
Można to oczywiście zminimalizować. Na jedną ze swoich rzeczy, które chcę Wam powiedzieć. My ten build właśnie testowaliśmy już kiedyś na streamkach u nas. Bardzo fajnie się to sprawdza. Generalnie stoicie, ja to robię pułapki, żeby niszczyć, bo teraz robimy tak jakby na zasadzie obrony, że wszystko nas będzie atakować. My sobie tylko stoimy i naprawiamy.
Przejęcie pliku udane.
I tyle nas to interesuje. O, widzicie?
Nic z tego.
My tylko sobie tak będziemy tu chodzić w kółeczko
Niemożliwe.
i sobie będziemy naprawiać tą ściankę. To jest tyle, co nas interesuje. Ewentualnie tu sobie możemy wtedy wyjść, zebrać materiałów. O, pyk i chowamy się w środku oczywiście, bo nas pozabijają zaraz.
Te dane nieźle wyglądają.
Da się tak? No nie damy rady.
No nie sięgniemy tak do bazy. No myślałem, że się uda sięgnąć do bazy. No i sobie po prostu siedzimy nad tymi. Patrzcie, one się tak sobie siedzimy i tylko naciskamy na prawe i tyle. Tyle nas interesuje.
Nic z tego.
Tam gdzieś jakiś siedzi na tym daszku.
A won mi stąd!
O. I to jest taka misja, o. Misja na setce,
Nie mogę.
na której ani jakoś specjalnie materiał nie tracimy. Teoretycznie wystarczą jakieś wyrzutnie. I tyle. 4 wyrzutnie, ze 2 spowalniające, 4 spowalniające. Ja sobie tutaj dorzuciłem jeszcze na narożnikach, żeby mi częściej ich odpychało. Nie chodzi nam, w tym buildzie nie chodzi nam o to, żeby coś zabijać.
Te dane nieźle wyglądają.
W tym buildzie chodzi o to, żeby po prostu tylko sobie stać. Stoimy tylko i leczymy ścianki. Nic więcej. To jest nasza rzecz. To jest oczywiście ta burza beta. W momencie, kiedy byśmy to robili z normalną jakąś misję, nie wiem, razy 4 dodatkowo, też to się fajnie sprawdza, tylko że wiadomo, że wtedy na przykład robimy sobie nad narożnikami. O, to jest to nas będzie interesowało.
Przejęcie pliku udane.
Kradziejki przechodzą do nas. Możemy sobie zrobić jeszcze, o.
Ściana burzy jest coraz bliżej.
Możemy sobie zrobić tak, o. Zwróćcie uwagę. Spowalniające pole. I nam będzie spowalniało wszystkich. I tylko sobie chodzimy.
Kolejny plik.
I tylko sobie chodzimy i naprawiamy ścianki. Zobaczcie, nie są w stanie w żaden sposób zniszczyć tych ścian. Żaden. W żaden sposób nie są w stanie mi zniszczyć tych ścian. Mogę sobie siedzieć. A ty czego tutaj? Naprawiaj, a nie stój tak, ty tak stoisz. No poważnie. E? I siedzimy sobie.
Przejęcie pliku udane.
Patrzcie, nawet do połowy HP nie zeszły ścianki. W żadnym momencie ścianki nie doszły do połowy HP. Tam się jakiś wyżywa na górze. Nie wiadomo, co mu się dzieje. Tańczy sobie na dachu. Czyż ten build nie jest cudowny? Tak, żeby sobie zrobić tylko misję, to generalnie zwróćcie uwagę. To, no i dobra, przyjdę sobie za chwileczkę, odbiorę sobie nagrody. Tyle mnie interesuje.
Te dane nieźle wyglądają.
Zrobienie misja beta.
No i na przykład w tym momencie możecie sobie mówić z ekipą, dobra, idźcie sobie farmić, a ja sobie tutaj już dam radę, będę stał tylko i nic więcej. Nie podchodźcie, idźcie sobie zbierać materiały. I zwróćcie uwagę, jadą tam równo, ile fabryka wlazła. Nawet, o, patrzcie, zeszło do 5800, bach, 6400. Nic, kompletnie nic nie są w stanie zrobić tym ściankom.
Kolejny plik.
Siedzą, wyżywają się tutaj też 6400 na 6600. A naparzają tutaj, patrzcie, i znowu full. Tutaj znowu full. Znowu full. I siedzą sobie i to jest tyle nasze zadanie. Tyle. My sobie siedzimy po prostu generalnie w całym środku. Staramy się nie zabijać nikogo. Możemy sobie na przykład właśnie po to, tak jak mówiłem, że nam wabik może być przydatny.
Przejęcie pliku udane.
Nie musi, ale może być przydatny. O, o, o. Dajemy sobie tu wabik na przykład. Sam się zblokowałem teraz wabikiem. Mogę sobie umierać normalnie, nic mi się nie będzie działo. A jest misja setka. Wiecie, jak się teraz misję setki robi?
Te dane nieźle wyglądają.
Bierzmy sobie, albo nam coś wygenerowało. Siema. Dobrze wam idzie. Są i beczki. Patrzcie, beczki są. Dalej wszystko stoi, nic się niczemu nie stało. Nacisnę sobie naprawę, szybciej mi się będzie naprawiało. No mogę sobie tak po prostu. Mogę, nie muszę. Stoję sobie. Tyle. No, chcesz?
Te dane nieźle wyglądają.
Zabij mnie. Zabij mnie normalnie. No. No chodź, pomogę ci, chodź. No pak, pucnij, pachnij mnie, no pacnij mnie. Rzucę sobie pole spowalniające, popatrzcie się, nic mi się nie dzieje. Mam sztandar w środku. Odrodzę się normalnie w środku. Tam się wyżywają, ile fabryka. Odwróćmy się na starcie. Generalnie sam nawet mógłbym sobie stąd pójść i też coś farmić. Wiecie? O.
Przejęcie pliku udane.
No, tylko że ta buda beta akurat jest średnia najeżdża. Zobaczmy, jak to wygląda. Zwróćcie uwagę, jak to wygląda od góry. Zobaczcie, co tam się dzieje. To w ogóle nie są w stanie tego w ogóle zniszczyć. Tu tylko wszystko, co nam jest potrzeba, to
Doskonale!
patrzcie.
Udało ci się zebrać wszystkie pliki.
Dziękuję.
Nie do Wiary!
To jest misja, którą wykonaliśmy.
Trochę za pochwały, dowódco, a dobra robota.
Totalnie nic nie robiąc, idziemy sobie tu na dół.
Zebrane dane pozwolą nam znaleźć ocalałych i wykryć słabe punkty burzy.
Patrzcie, ściany 100%. Tu ewentualnie tak naprawdę pasowałoby tylko zmieniać wyrzutnie, bo się kończą. Zwyczajnie się kończą. I to jest tyle. Dlatego tak ważna jest tak samo trwałość pułapek, żeby była jak na najwyższym poziomie. Dzięki wszystkim. Mam nadzieję, że taki buildzik wam się spodobał. <laughs> Bardzo fajny build. To jest właśnie build, którym nie chcemy zadawać obrażeń. Tym buildem po prostu tylko i wyłącznie odpychamy. W momencie, kiedy będziemy wszystkich odpychać, nie będą się pojawiać nowości, nic nowego. Jest tam stała ilość mobów będzie, nie będzie fali jakichś tam gruchotaczy, niczego takiego. Po prostu po kolei sobie lecimy. To jest właśnie, w ten sposób się w tym momencie robi burzę beta, czy zdobądź dane, czy <laughs> nawet atlas, czy cokolwiek. Wiadomo, w momencie, kiedy będzie miniboss, to trzeba troszeczkę inaczej, bo trzeba będzie minibossa odgonić. Ale generalnie w każdym innym przypadku, gdzie nie mamy minibossa, zwykła misja setka, no to dajemy sobie radę, a w momencie, kiedy chcemy zrobić misję razy 4, no to oczywiście też bronimy, a struktura, że tak powiem, sama się zajmuje, sama w sobie i nie ma najmniejszego problemu. Proszę, przesiedziałem sobie chwilę na misji, nic w sumie nie zużyłem jakoś więcej amunicji, broni, niczego. I to są moje nagrody. Dzięki wszystkim, mam nadzieję, że wam się spodoba nagranie.